Takie ograniczenie. Nie, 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 w dupę się pocałuj teraz.
Jestem.
Nie chcę, nie chcę nawet.
O, dzięki, dzięki, ja idę. Tak.
To jest nieważne. No mam kapelusz czy nie. <laughs>
Bullseye.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
I pół.
Leci, jedn, jedną osobę na razie widzę.
Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh! Balony.
Idę tutaj.
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała!
Uspokój się, bo zobaczysz, dostaniesz pierdol.
Znowu w życie mi nie wyszło. No co, kurwa?
Ja będę tu rysował tego.
Wow!
O, plecy!
To co namalowałeś?
Mam go.
Ja se sprayuję na ścianie Glory isn't given, a tu gościu mi z shotgunem wparował.
Chciałem sobie namalować. Tam w tym domku.
Powalony. Sprzedaż jest.
Mhm.
That's insane.
A to czystą sobie kupiłeś gira, czy...
Słucham?
Czy smakową, czy czystą kupiłeś? Tą mopkę?
Nie no. Nie no, co ty.
No, czystą czy smakową? Nie no, co ty.
Czystą, czystą.
<coughs> O nie. Na dachu?
Tak?
A.
Na górze, no.
Nice. Mhm.
Idziemy na dół.
O.
Ale wali.
O kurde.
Dobra, podnoszę.
No dzięki.
Powalony?
Powalony?
Tak.
Puszujemy?
Tak.
Puszujemy. Oj. Masz ich?
Mam.
Kurwa.
Mam.
Dobra, nice. <clears throat> Czerwony jestem.
Chodźcie nowe. Dach nowe. Da nowe zajmijmy.
Ej, y, budynek obok.
Szybko nowa.
No.
Nowe zajmijmy.
No, w sumie racja.
Jest tu ktoś. Nice. Góra, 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 góra.
Oh, fuck's sake, three of them.
Pięknie. Kurwa, ale to nam się...
Góra, góra, góra.
Mam... Y...
Mina.
Kurwa. Mam kewy.
Ej, obity! Dzięki.
Jeszcze tu są dwóch, kurde mać.
Kurwa mać.
O kurde. No jakim cudem? Są na dachu samym. Na górze.
Eee. Stary, to co ja zrobiłem?
Kurwa, ale... Ja pierdol, serio?
Kurde.
No.
Laszów osiemnaście, kurwa, porwało cię?
Ej, czekajcie, ja, ja, ja na chwilę zywy. Pięknie.
Bani.
Kurwa, no do, dobrze idzie to, naprawdę, dobrze idzie.
Na samym dole w piwnicy dwóch. Cały czas widziałem ich.
Dobra, to dawajcie na dół.
Kurwa.
Kurwa, Jarzyw, jak ty wszystko zapierdoliłeś.
No.
Jak?
No wszystko. Moje bronie.
Idą, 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 idą.
<laughs> Też. No dobrze, dobrze.
Ej, są, są.
Biorę B S P.
Gdzie?
Chodzą, chodzą. Wow, ale ich powaliłem. Jednego i drugiego na oślepion, na tym, na ogłuszeniu.
A, to dziesięć tysięcy potrzebuję, dajcie tysiąc.
Nie, nie, siedem i pół.
Nie, nie, mniej.
A, myślałem, że tu dziesięć jest też, dobra, okej.
Sorry. Nie, bo mi się kurwa do fiuta mi się ten, pad mi się, <laughs> to nieważne. No bo położyłem tak pada sobie na...
Uwaga.
Na u...
Kurwa. Co jest?
Nie wierzę, kurwa.
Wywala.
Ej, to był epic, nie? To, to jest epic, to jest epic. <laughs> To legendarne, no.
Później wyślę, później wyślę wam. No stary człowieku, nie spodziewałem się tego absolutnie.
No.
To ja zobaczę ten. E, leci lotnik.
Gościu ląduje.
Ale ktoś go rozwalił.
Kurwa! Na daleko ktoś. Kurwa, jakiś Francuz.
No jakim cudem?
Ale zjebałem to.
O lolo, o lolo, lolo.
Tu jeszcze. Teraz na bio. Tam kasy nie będzie, nic nie będzie, tylko broń, taka, takie resztki. Może na chemię zobaczymy.
Ja pierdolę, no.
O kurwa!
Kurwa, się przejechałem na masce.
Ej.
اشتري ايش بدك تشتري؟
يو اي في ثواني.
اشتري يو اي في لنشوف في حدا حوالينا. وين جبنا حصان يا زلمة؟
معي.
في واحد نزل.
اي والله سمعت صوته.
لا.
Surprise, motherfucker.
Kurwa.
Pensavo.
Jest. Niebieskie. Tu jest. Kurwa, znowu niebieskie, nic dalej, zero fraga.
Chuj, wygraliśmy. Nie wiem.